Serwis skuteczne raporty kropka p l jest poświęcony wizualizacji danych. Oferujemy mapy w Excelu województwa, powiaty i gminy z możliwością wykorzystania kodów pocztowych, mapy innych krajów oraz mapę świata. Prowadzimy szkolenia z wizualizacji danych, tworzenia interaktywnych raportów w programie Excel dwa tysiące trzynaście Power View i raportowaniu na mapach. Twórz z nami dashboardy, czyli skuteczne raporty. Wstawienie sygnalizacji ulicznej na mapę Polski poprzedzone jest przygotowaniem danych, takich jak przedstawiciel handlowy, jego wynik, skrótowa nazwa przedstawiciela, długość i szerokość geograficzna obszaru sprzedaży, na którym przedstawiciel się porusza. Jako wielkość bąbelka ustawiamy dla wszystkich przedstawicieli wartość jeden. Teraz za pomocą funkcji jeżeli dzielimy wyniki uzyskane w kolumnie B na trzy części. Wynik do siedemdziesięciu procent będzie oznaczał światło czerwone i jest oznaczony numerem jeden. Rezultat pomiędzy siedemdziesiąt a dziewięćdziesiąt procent będzie oznaczony numerem dwa i będzie sygnalizowany za pomocą światła żółtego. Wynik powyżej dziewięćdziesięciu procent oznacza światło zielone i numer trzy. Stosownie do przyjętego oznaczenia numerycznego aktualizujemy przedziały dla wykresu bąbelkowego. Następnie przechodzimy do arkusza mapa i odkrywamy wykres bąbelkowy, na którym będą widoczni nasi przedstawiciele handlowi. Wykres bąbelkowy znajdziemy w okienku zaznaczenia. Następnie włączamy drugi wymiar danych dla wykresu bąbelkowego za pomocą przycisku sterowania, a także za pomocą kombinacji klawiszy Alt F osiem przypisujemy nazwiska przedstawicieli umieszczone w kolumnie C. W celu poprawy czytelności mapy zmniejszamy wielkość bąbelków za pomocą przycisku sterowania. Ostatnim krokiem jest edycja kolorów każdej z serii danych, która jest widoczna na wykresie. Seria pierwsza przyjmuje kolor czerwony, seria druga przyjmuje kolor żółty, a seria trzecia przyjmuje kolor zielony i w ten sposób sygnalizacja świetlna jest na mapie gotowa.